Witam, tutaj Piksel, zapraszam na pierwszy odcinek z serii FIFA trzynaście. Zaczniemy sobie karierę klubem angielskim jakimś, tak myślę. Liverpoolem może. Albo Southampton. A wybiorę Liverpool. Chcę odbudować dawną taką wielką potęgę, kiedy jeszcze Dudek grał u nich. Luźno. Trudność meczu zawodowiec oczywiście. Większej, większego levela, znaczy większego poziomu trudności raczej nie ogarnę. Tak coś podejrzewam. Zostaliśmy wylosowani. To jeszcze raz. Europa. Liga Europy. A może być. Tak, imię. Piksel. Official. Narodowość Polska, oczywiście. Żeby łatwiej nam było objąć ich reprezentację, znaczy naszą. A garnitur szary. Karnacja jasna, sylwetka. Szczupły jestem, więc będę, wezmę sobie szczupły i dalej. W tym odcinku przesymulujemy mecz towarzyskie i spróbujemy ogarnąć już zespół. Taką dobrą drużynę zebrać. Stworzymy nowy zapis. Liverpool YouTube. YouTube. I zaczniemy z West Bromem. A mecz towarzyskie z Atletico Madryt, Athletic Bilbao i F C Torino. No, no. Niezłe na razie nam wzięli zespoły w meczu towarzyskim. W sumie dobrze, może będziemy mogli sprawdzić formę zawodników. Cele w lidze: wygraj ligę. Hmm. Postaramy się oczywiście. Wygrać puchar też się postaramy. Tu mecz przełożony. I wygrać Ligę Europy. No zobaczymy, jak to wyjdzie. Schneider i Boateng. Hmm. Manchester City. Sobie weźmiemy, sprzedamy zawodników niepotrzebnych. Weźmiemy od bramkarzy. Myślę, że Jones niepotrzebny. Więc to już na pewno. On już leci na sto procent.
Pozwolicie, że ja sobie będę zapisywał tutaj, żebym wiedział, kogo mam sprzedać. Gulacsi. W sumie on może jeszcze pograć u nas. dwadzieścia dwa lata ma dopiero. Lewych obrońców mamy. Dobrze, może Robinsona zmienimy. Zobaczmy, jakie on ma statystyki. Lewy obrońca i lewy pomocnik. osiemnaście lat, sześćdziesiąt trzy. A zostawimy Jose Enrique. Prawy obrońca teraz. Sprzedamy, wypożyczymy Flanagana, Flanagana, przepraszam. Zobaczę z ciekawości, jakie on ma statystyki. No i dobrze w sumie, że go nie wypożyczamy. Znaczy, że go wypożyczamy, a nie sprzedajemy. Przepraszam za pomyłkę. dziewiętnaście lat dopiero. Jeszcze się rozwinie. Środkowi obrońcy. Pięciu wystarczy, moim zdaniem. Mamy ich sześciu. Więc jeden poleci, to poleci Wisdom. dziewiętnaście lat i taki słaby yy, ten over, overall, czyli ranking światowy. Tak mi się zdaje. Ten poleci i Carraghera moglibyśmy sprzedać. Już stary, to tam przyda się nowy środkowy obrońca, młodszy. Lewi skrzydłowi. Stirling i Asaidi. Asaidi. Zostawiam, zostawimy ich. Prawy skrzydłowi. Czyli mamy tylko jednego Downinga. To musimy kupić prawego skrzydłowego na pewno. Tak, środkowi pomocnicy. Ja lubię grać formacją cztery cztery dwa. I taką będę grał tutaj. Gerrard zostaje, Cole zostaje, Suso zostanie sprzedany, Lucas Leiva zostanie, Cody zostanie sprzedany. Tu mamy wypożyczonego, czyli mamy już czterech. Piąty będzie Henderson i szósty, ale Szlewej będzie też sprzedany. Zobaczymy jeszcze jego statystyki na dwadzieścia lat, to dobre nawet ma. Tak mi się zdaje. I napastnicy.
Mamy Karola wypożyczonego, co mnie niestety nie zadowala, bo on by mógł u nas grać. A jeszcze tu mamy Suarez zostaje na sto procent, Borini zostaje, Dani Pacheco zostaje. Ci trzej odpadną, ci trzej, znaczy co ja mówię, odpadną, zostaną sprzedani, oprócz Jesila. Jesil by mógł grać. Czyli tak nam pozostaje kupić jednego napastnika, bo mamy czterech, a ja wolę grać, znaczy mieć w zapasie piątego. Czyli jeszcze raz, do kupienia napastnik, prawy skrzydłowy i środkowy obrońca. Tak, dobra. No to zobaczymy, kogo mamy na liście transferowej najpierw. Adan jako bramkarz z Realu Madryt. dwadzieścia pięć lat. Xisco. Jak napastnik. Był u nas, mógł grać, ale nie. Juanfran. Kup-, kupuję go z Realu Madryt. A damy za siedem ty-, siedemset tysięcy. Zobaczymy, co oni na to. siedem milionów dałem. Matko boska, co ja zrobiłem? Na pewno go nie kupię za siedem milionów. No cóż. Mój błąd. Wiem. Myślę, żeby kupić Lewandowskiego. By się tutaj naprawdę przydał w Liverpoolze. Ale będą chcieli tak dwadzieścia i pół miliona. Nie, na razie za drogi. Ale weźmiemy sobie. Wyszukamy tak. Środkowy obrońca. Gdzieś tak, żeby nie byli tacy drodzy. Howedes. Pierwsze nazwisko, które mi się rzuca w oczy. Benatia też. Nie, Benatia nie. Benatia nie kupuję. Może dobrze mi się nim gra, ale nie będę kupował. Bo gram z nim w wirtualnej gwieździe. Subotic z Borussii. Nie, nie przepadam za nim. Stefan Mbia. Albo Garay, też Argentyńczyk. Sako, drogi, jedenaście milionów. No, ale młody jest, więc ma prawo być drogi. Astori z Bolonii, Bonucci. Nie.
Boateng ile kosztuje? sześć i pół miliona. Spróbuję go kupić. Tylko dam sześć milionów, żebym się teraz nie pomylił. Jest git. No i kolejny to jest prawy skrzydłowy. Hulk. dwadzieścia trzy miliony. Drogi, drogi. Walcott, Timo Walcott. Też drogi. Feghouli. Nie pogardziłbym też Błaszczykowskim. Chyba złożę ofertę na Błaszczykowskiego. dwanaście milionów powinni się zgodzić. I tamtego że jeszcze napastnika, no ta. Myślę, żeby jakiegoś właśnie Polaka kupić na atak. Damian szesnaście milionów. Danny Welbeck jedenaście i pół. Lamela dziewięć i pół miliona. Drogi, drogi, drogi. Niestety. Jelawicza dwadzieścia sześć lat. Drodzy są. Spróbuję kupić Grosickiego. Szybki. Jak wpiszę Piech. dwadzieścia siedem lat. Milik. Słaby taki. Hmm. Dobra, chyba kupię tego Grosickiego. dwadzieścia cztery lata. cztery miliony. Postaram się dać. Dobra. I symulujemy.
Klub Chelsea szuka wzmocnienia ataku Karim Benzema. No to by był dobry transfer, ale za każdym razem jak gram, to... Ta, mhm, siedem milionów na pewno. dziewięć i pół miliona za Boatenga. Dobra, dam. No bo cóż. pięć milionów za Grosickiego. czternaście milionów za Błaszczykowskiego. Błaszczykowskim nie pogardzę. Błaszczykowski na pewno, Błaszczykowskiego na pewno kupię. Razem z Grosickim. Boatenga na razie odstąpię. Damy mu dwadzieścia tysiaków. dwadzieścia procent za ten. No, też ważny zawodnik, będzie grał często. Przejdziemy do pierwszego meczu z sezonu w lidze. Dam siedemdziesiąt tysięcy. Kluczowy zawodnik. Bardzo kluczowy to będzie zawodnik dla nas. Błaszczykowski. Iwan Contreras to jest nasz menadżer. Agent, przepraszam, agent. No ta menadżer nie może być. Kontrakt został przyjęty. Grosicki. Przybył nowy zawodnik. No i zobaczymy, kto odejdzie od nas. Bo muszę trochę kasy zebrać na kolejne transfery. Jak najbardziej. Odsprzedam za czterysta pięćdziesiąt tysiaków. Nie ma sprawy. I tak u nas nie będzie grał, a nie chcę, żeby się zmarnował. I Błaszczykowski też jest kupiony. Dobra. Wisdom również może odejść. Ma wolną rękę co do wyboru klubu, ale ja go wolę sprzedać w pierwszej lepszej okazji. Za pierwszej lepszej okazji. No, tak powinno brzmieć moje zdanie. I sprzedany. Engo. Sprzedany i sprzedany został Wisdom. Czyli dwóch środkowego obrońcy i napastnika mamy już pozbytych. Schweinsteiger do Manchester City, no no. Tak, Suarez na pewno nie. Jakby zaproponowali sześćdziesiąt dwa i pół miliona, to może, może bym się zgodził. Jose Reina na pewno nie. Nie ma mowy o tym.
Suarez nie jest tyle wart. No jak dla mnie jest tyle wart. Będzie wzmocnieniem. Na pewno. Jest wzmocnieniem Liverpoolu. Tu nie ma chyba żadnych wątpliwości. Johnson. Nie. Flanagan powinien zostać wypożyczony. Moim zdaniem tak mi się wydaje. Przynajmniej, że go wystawiłem. Shelvey. Jak najbardziej. Za dwa i pół tysiąca. Miliona znaczy się. Coś ja się mylę teraz. Robinson jak najbardziej będziesz mógł zagrać. Tylko ja sobie zagram taką formacją, jak jest tu. O. Dobra. Lubię taką formacją grać. Jose Reina jak najbardziej będzie. Tu na razie wystawię Robinson, to jest... Mi się wydaje, że to jest... A, to jest lewy obrońca. Dobra, trzymaj. Błaszczykowski, Sahin, Gerrard, żeby nie stracił tej swojej formy. Saini. Suarez z Grosickim sobie zagra. Borini jest tu. Jeszcze jeden Downing nie będzie. O, ja sobie już tu poprzestawiam, tak? Wiadomo. Lubię mieć porządek. A to już koniec. I tak będę musiał wszystkich poprzestawiać, bo tu jest, bo tu jest jeszcze bramkarz. Więc i tak muszę. Środkowy napastnik, o. O, oj, co ja zrobiłem? Tak, tak, tak. O, dobra, jest gitara. No, co tam było na ławce rezerwowych? Nie tak miało być. Tak miało być, o. Dobra. Zasymulujemy z Atletico Madryt. Mam nadzieję, że wygramy. No jak najbardziej trzy zero. Gerrard i dwie bramki Suarez. Ale u nich Falcao nie grał, więc się nie dziwię. No i w sumie dobrze, bo mieliśmy szansę wygrać i to wykorzystaliśmy. trzy zero, wspaniałe zwycięstwo. Tevez przeszedł do Interu Mediolan. Zaskoczenie dla mnie, że się zgodził przejść.
Zawodnik sprzedany. Shelvey do Norwich City. Norwich City. Tak, e, skład. Zobaczymy, kto jest zmęczony, a kto nie. Wszyscy wypoczęci, dobra. Robinsona tylko zmieni Wilson. Symuluj mecz. jeden jeden na wyjeździe i Grosicki strzelił. Miłe zaskoczenie. Polak strzelił bramkę. Oby tylko strzelał tak w lidze. Ostatni mecz towarzyski z F C Torino. I za Wilsona sobie zagra Jose Enrique. Symuluj. Tu nie mieliśmy, nie powinniśmy mieć problemów. Nie gra Glik. Ja bym wystawił Glika. I dwa zero. Suarez, Borini, ale niestety Asaidi kontuzja. Mam nadzieję, że nie groźna. Złamanie kostki trzy miesiące. Ajajaj. No to lipa. Jack Robinson jeden dzień. Prognoza trzecie miejsce. Wyżej powinniśmy być. Bez większych problemów. Tak mi się wydaje. Na razie wieści, że Higuain dołączy do Tottenhamu. Przełożony mecz z dwudziestego szóstego sierpnia na dwunastego sierpnia, czyli tu już za trzy dni z Manchesterem City gramy. Pójdźmy sobie na konferencję prasową. Tadek nie ma problemu, do Burnleya został wypożyczony. Pozbywamy się zawodników i dobrze, żeby było miejsce w składzie. Carragher, siedemset tysięcy do Freiburga. Freiburga. Zgadzam się, bo myślę, że niepotrzebny jest nam mimo doświadczenia swojego. Myślę, że powinniśmy dać szansę młodszym. I Błaszczykowski pod presją. Nie powinien być pod presją, powinno dobrze to wszystko wyjść. Tu jeszcze tylko zmienię na Sterlinga. I tu właśnie. Doni niepotrzebny tu nam. Henderson albo Suso. Nie, wejdzie Joe Cole.
Tu jeszcze muszę raz poprzestawiać, jak ja tego nie cierpię. Przestawiać. I za Saidiego wejdzie sobie Dani Pachecza. Tak. Wszystko ładnie, pięknie ustawione. Grosicki sobie zagrał, ładnie grał. Borini będzie na ławce. Gitara. Dobra. Ja się już z wami żegnam z pierwszego odcinka gry FIFA trzynaście Kariera Liverpoolem i zapraszam już na kolejny odcinek. Do usłyszenia i do zobaczenia wkrótce w drugim odcinku z tej właśnie oto kariery. Pa pa! Na razie.